Po szybkich estońskich szutrach przenieśliśmy się do Finlandii na, nie wiem czy powiedzieć, że jeszcze szybsze trasy, czy podobnie szybkie, ale trochę innej specyfice. Trasy rajdu Finlandii to wydaje mi się, że jest taki najwyższy poziom szybkich tras szutrowych. Są trudniejsze niż trasy w Polsce, na Litwie, Łotwie czy Estonii ze względu na bardzo dużą ilość szczytów i tego, że zakręty przechodzą w siebie, a bardzo często muszę prowadzić samochód, który jest albo odciążony, albo dodatkowo dociążony. Ustawienia zawieszenia tutaj, podobnie jak na asfalcie na rajdzie Barum, są naprawdę kluczowe. Wydaje mi się, że wykorzystaliśmy wiedzę z zeszłego roku. Pewnie do Finów cały czas trochę brakuje do ich tutaj wiedzy, bo te odcinki od lat 70. czy 80. Trafiają się w rajdach samochodowych, więc to są naprawdę prawdziwe klasyki. Rajd będzie głównie szeroki, tylko partie będą wąskie. Jestem zadowolony z testów, które odbyliśmy. Myślę, że zapoznanie, tak jak zawsze, będzie kluczowe, natomiast na tym rajdzie wyjątkowo, bo muszę tak stworzyć opis, żeby mnie te zakręty po prostu nie straszyły i muszę dobrze przewidzieć, gdzie będą pewne odciążenia i gdzie trzeba zdusić, bo tak naprawdę Finlandia moim zdaniem klucz do sukcesu tutaj w tym rajdzie to jest umiejętnie hamować, bo tych hamowań jest bardzo dużo, ale one muszą być we właściwych miejscach, bardzo krótkie, nie wytracające dużo prędkości, także na tym się skupię na zapoznaniu. No i co, czwartku ruszamy do rywalizacji, piątek to ten prawdziwy pierwszy dzień, a sobota jest bardzo mocna na tym rajdzie, bo to blisko 160 km OS-owych, prawie runda Mistrzostw Europy jednego dnia, 80 km unikalnych odcinków specjalnych, bo mamy aż 4 próby po 20 km, sporo nowych tras, ale jestem gotowy na to wyzwanie, cieszę się, że jesteśmy w dobrej formie po rajdzie Estonii, jestem dobrej myśli, trzymajcie kciuki za nasz start.